Witam drodzy słuchacze i widzowie naszego kanału rolniczego Tadeusz Rolnik TV. Jesteśmy na obiecanym polu gryki. Wcześniej byliśmy w Prusieku, teraz pokazujemy tutaj właśnie Niebieszczany. I tu jest właśnie działka, która właśnie jest obsiana gryką. Jak się za chwilę wsłuchamy, to usłyszymy pszczoły jeszcze pracujące na tej gryce. Gryka już dojrzewa. U dołu są takie już zawiązane ziarna, a górą jeszcze kwitnie. To jest roślina, która po prostu kwitnie praktycznie w nieskończoność. I z tego też powodu właśnie chciałem poinformować smakoszy kaszy gryczanej, palonej, niepalonej i wszystkiego, co się z kaszy robi, że gryka jest przez rolników często traktowana glifosatem, czyli Roundupem, czyli uśmiercana, jak gdyby zasuszana. My mamy, rolnicy, w ekologii dwa sposoby. Skoszenie jej na tak zwaną pokosówką i po wysuszeniu w polu zebranie kombajnem. Ewentualnie ja czekam, na Podkarpaciu często zdarzają się przymrozki w październiku. Po przymrozkach, praktycznie po 3 dniach, gryka już jest całkowicie, całkowicie sucha. No więc po skoszeniu też gryka powinna trafić do suszarni, wtedy nie trzeba byłoby tego Roundupu. To jest zabieg, który ma na celu chyba też nie tylko zaszkodzić roślinie, ale też i chyba nam, prawda? No więc tutaj pokazujemy naszą piękną okolicę Niebieszczany. I dlaczego grykę? Dlaczego grykę? Dlatego, że gryka, jak widać, w ekologii uprawiana też może być czysta i wolna bez chwastów, tak zwanych roślin towarzyszących. Natomiast <clears throat> ważna uwaga do rolników, działkowiczów, żeby wykonywać zabieg agrotechniczny <clears throat> i siew gryki bezpośrednio w świeżą orkę. Dlatego, że jeśli wykonalibyśmy zabieg orki, prawda, jesienią, grykę wsiewamy dopiero po 15 maja, to proszę sobie wyobrazić, że przez ten czas zimy, ciepłe zimy są w tej chwili, orka zarasta i później po wsianiu gryki mamy dużo, dużo różnych innych chwastów. Bardzo dobra roślina w płodozmianie, dlatego że głuszy te chwasty. Długo zalega, prawda, w jesieni, prawda, do października. Potem po skoszeniu wykonujemy orkę i najczęściej wsiewamy orkisz, płaskurkę. Ja myślę, że w przyszłym roku pewnie będzie tutaj samopsza. Mamy też pozwolenie na wysiew 2 hektarów konopi włóknistych, siewnych. No więc jeszcze nie wiem, w którym miejscu to będzie, ale Ale do czego namawiam rolników? Właśnie do tego, żeby zastosowali płodozmian, bo to jest coś, co chroni przed właśnie zachwaszczeniem i wzbogaca glebę w różne minerały. Gryka ma działanie fitosanitarne. Tutaj jest gleba zasadowa. O czym to świadczy? To, że tutaj się ukorzenia nostrzyk. Ja już nostrzyk pokazywałem. To jest właśnie ten nostrzyk. Tutaj właśnie tutaj są kamienie na tym, prawda, w tym miejscu. W tamtej dolnej części jest gleba bardziej żyzna, ale co to świadczy o tym, że gleba tam, gdzie ukorzenia się nostrzyk, jest glebą zasadową. Ona jest wyznacznikiem gleby zasadowej. Tak samo mak polny jest wyznacznikiem gleby zasadowej. <clears throat> Stąd wiem, że nasze ciało powinno być alkaliczne, tak samo jak i gleba pod zboża i nostrzyk powinna być też alkaliczna. Tak jak Otto Warburg mówi, że komórka zdrowa jest zasadowa i bogata w tlen, to gleba pod lucernę i, prawda, i pod nostrzyk też powinna być zasadowa. No i też chlorofil z lucerny jest znany. Chlorofil, najlepszy chlorofil jest z trawy pszenicznej. Jeśli to będzie płaskórka, to tym lepiej. <clears throat> Przestrzegam, prawda, zielarzy przed nostrzykiem, bo gdybyśmy sobie pili chlorofil z nostrzyku, to byśmy sobie tak rozrzedzili krew, że przy drobnym skaleczeniu moglibyśmy się wykrwawić. Taki przypadek był <clears throat> z cielakiem u mojego przyjaciela w północnej Polsce. Natomiast kwiat zbierany z nostrzyku spożywamy jedna łyżeczka przez 7 dni i robimy przerwę. Także zapraszamy w odwiedziny. Niebieszczany znajdują się w drodze w Bieszczady, na Solinę, Polańczyk, Cisnę. My tutaj jesteśmy równolegle położeni do Sanoka. Czyli jak jadąc tą drogą wzdłuż Niebieszczan, ciągną się Niebieszczany przez 6 km, równolegle bagatela z 10 km po stronie północnej znajduje się miasto Sanok, królewskie miasto Sanok.